I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Dobra, oto twoja szansa. Przedostań się tunelem, spotkamy się po drugiej stronie.
Już? Tyle miałeś do powiedzenia? To ja jeszcze coś dopowiem. No właśnie. Mam nadzieję, że teraz jesteś uraczony tym, co powiedziałem. Chociaż nie ja powiedziałem, tylko głupi głos z mojego nanokombinezonu. <laughs> Te podskoki. Takie urocze. Najpierw niewidzialność. Auć. Jakiś tutaj dobry punkt kontrolny obrać. Najlepiej taki, żeby tych dwóch tutaj panów naraz unicestwić. On, on nigdy nie pomyśli, że dobrze by było we mnie walnąć tą rakietą. No chyba, że to poziom hard. No. Uuu. Na bogato widzę. The fuck you do just do? Ktoś we mnie granatem rzucił. No co ty? To tak, hmm, biegają. <laughs> To słodkie. E, właśnie y, doświadczyliście najlepszej, kurde, sztucznej inteligencji przeciwników. A I, dosłownie sztuczna inteligencja dwa tysiące trzynaście. Poleca Piotr Fronczewski, a nawet i Travis. No, słodko, otworzyło się tak jak chciałem.
Dobra, ruszaj. Zobaczymy się po drugiej stronie.
Oczywiście nieśmiertelny przeciwnik, który tylko był tutaj umieszczony dla celów humorystycznych. Ale tu już możemy go unicestwić. Oczywiście nanowizja. I... No, chodź tu. Śmierć. Hehe.
Dobra, słuchaj. Nanokombinezon dwa zero miał komplet rozwijających się funkcji sprzężenia biologicznego. Najbardziej zaawansowany sprzęt bojowy na świecie. Każdy, kto idzie w tym na pole bitwy, potrzebuje wsparcia logistycznego. To była moja robota. Zdążyłem dobrze poznać proroka i wiem, że musiał mieć jakiś plan, kiedy władował cię do środka. Musimy zabrać cię do kołyski, przeskanować głębokie partie kombinezonu. Może się dowiemy, o co chodziło prorokowi.
E, o co chodziło prorokowi? Był zarażony, jak wiemy z początku, i wiemy teraz, że nanokombinezon e, walczy z tym wirusem. A my jesteśmy niezarażeni. To jest cały plan e, proroka. I to nie jest spoiler, to jest bardzo... To już jest na, sam, na samym początku wytłumaczone, już wtedy w tych cutscenkach poprzednich. To jest tylko kwestia tego, że robimy na siłę sztuczną fabułę. A mnie syrap swędzi. Idzie nieboszczyk. Nieboszczyk z Wall Street. Nieboszczyk z Wall Street. Yo.
Dobra, wygląda na to, że udało ci się przyciągnąć ich uwagę.
Tak, najwyraźniej ominąłem tamtego easter egga.
Zawrócili wojsko z Wall Street.
Ale ja go wam pokażę później.
Teraz będziemy mieć szansę. Słuchaj, i ja muszę się jakoś przedostać przez niższe poziomy. Tobie najłatwiej będzie... E, może wejść przez dach? Tylko szybko.
Znajdź kołyskę głębokiego skanowania nanokombinezonu. Znajdź włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Szybki jesteś. Nie, przez to się nie przebije, bo to jest właśnie taka, taka specjalna bariera nieprzebijalności i pożogi. Ale tutaj zaraz będziemy... O, tego ślicznie się dzieli.
On tu jest! Kurwa! Przebił się przez obwód na Wall Street. Powtarzam, prorok przedarł się w sektorze Alfa. Natychmiast zawróćcie tu wszystkich!
No chodź, po prostu stań. Twa głowa jest niczym pudding śmietankowy, który umieszczę na moim ścianie trofeów. <laughs> Co?
Włączono maskowanie.
Dobra. O, tu jest jeszcze paszteciarz.
Włączono maskowanie.
Dobra. Dobra, włączy się tak. Muszę tutaj ich yy, wyczaić. O Boże, te trójkąciki są tak mało widoczne. Tu jest jeden. Yy, fy. Dobra, jeden trójkącik. Nie widzę trójkąciki. Są tak mało widoczne. Mam to gdzieś. Zbiję was. Okej.
Włączono maskowanie.
No. Dostałem! Idę dalej powoli, bo to takie fajne. Eee, czy sięgnę cię tak? O, sięgłem go! Super! No, no i dziękuję bardzo. Właśnie zostaliście. Gdzie mnie widzisz? Nigdzie mnie nie widzisz. A, tu jesteś, dobra. Cześć.
No. Kurde, myszko. O, świetnie. Mamy martwego, snajper, zróbmy coś z tym. A, może i nie. O, tu jeszcze się ukryłeś. Kurde, mi się myszka ruszyła. Jebany! Bluźnierstwa! Kurde! <laughs> Dobra, i teraz najlepszy moment. Tutaj tak sobie fajnie ich powybijałem w miarę wszystkich. O, to jeszcze jesteś. Eee, Okej. Teraz chyba są już wszyscy. A, jeszcze tam i tu, tu, o, panie, panie. Pan by zechciał y, współpracować. Kto jeszcze tam jest? O, tu jest jeszcze jeden. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. I... Pstryk! <laughs> Dobra. No, i teraz sobie wyobraźcie taki śmieszny moment. Gra was tylko na początku tak super szybko uprzedziła, że musicie włączyć pełny pancerz, zanim zeskoczycie w dół, bo inaczej zginiecie. Gdzie tu jeszcze jest jakiś paszteciarz? Dobra, gdzieś tam jest. Tak czy siak, zeskakujemy. Łaha! W innym przypadku byście zginęli i to tak super brutalnie. No i jak możecie się domyślać, to jest ta scena właśnie z tego całego thrillera. Wielce emocjonująca w choj. Gdzie? Nigdzie mnie nie widzisz, nie panikuj. No i teraz jeżeli nie wykonam też tego skoku... Wow, gra mi zatrzymała się nagle. E, wznowienie. Za chwilę. Okej. Okay. E, dwanaście minut. dwanaście minut musi być. Dobra. Nie! M, M, M. Kurwa, nie.
Dobra, wygląda na to, że udało ci się przyciągnąć ich uwagę.
Patrzcie, kurde, jak fajnie! Wszystko od początku!
Zawrócili wojsko z Wall Street.
Jaramy się!
Teraz będziemy mieć szansę.
Bo zajebiście jest mieć takie fajne checkpointy, no nie? Że trzeba robić wszystko od początku. Takie są najnowsze gry, sztuczne przedłużanie to jest norma dzisiejszych.
Dobra, wygląda na to, że udało ci się przyciągnąć ich uwagę. Zawrócili wojsko z Wall Street.
Wrócę do was, jak wszystko wykonam na nowo.
Teraz będziemy mieć szansę.
Okej! Jestem z powrotem! Wcale się nie zdenerwowałem. Wcale mnie to nie zmęczyło. Ja bardzo lubię przechodzić wszystko od początku, ponieważ checkpointy są lepsze niż autosave'y. E, niż e, własne save'y, chciałem powiedzieć. Oczywiście kilku przeciwników mnie widzi, a niektórzy nie. <laughs> Tak jest logiczniej. Ale kto by się skupiał na logice w grach? Kurde, ja pierniczę. <laughs> Oczywiście może domyślacie się, co to są za sceny. To są sceny właśnie z tego intra, który nam pokazywali. Dobra, jak dobry rozpęd wezmę, to tutaj fajnie przeskoczę.
O Jezus, jak dobrze.
Uwaga! Naruszyłeś obszar o maksymalnym poziomie bezpieczeństwa. Osoby nieupoważnione będą zlikwidowane.
Pocałuj mnie w dupę. Nienawidzę takich, kurde, nie wiem, ala robotycznych, kurde, kubitek. A najlepsze jest to, że może się wydaje, że one są prawdziwe. Cześć.
To prorok! Jeden z naszych został!
Ty też. Co mi tu pieprzyło? A, no w intrze był tu helikopter. Wiksy, wiksy, wiksy. Macie go zbić. W Team Fortressie tak się nazywa. Felix Noworski. Już nie masz życia w T F. <laughs> Czuję się jak Mandzio. Zmarnuję komuś życie, bo podpadł na YouTubie. <laughs> Już się boi. Ile masz tego życia? No umrzyj tam i tu. O, więcej was jest. No! To był tak perfidny miss. No. Nie widzę cię. No widzę was, ale kurde nie nawalajcie mi tu tyloma pociskami. A zresztą robimy Rambo. Idziemy na powoli, na spokojnie, a potem robimy... No. I tak się powinno wygrywać tą grę. Nie, po prostu trochę różnorodności. Nie możesz wiedzieć, że tu jestem. Dobra, niech się ładuje energia.
Zgubiłem go!
Nie zgubiłeś! Tu jestem, misiaczku!
Szmaragd dwa, tu Lazur trzy. Już lecimy. Sektor Alfa.
Coś ty mi podniósł. Kurde, blaszka.
Zrozumiałem.
Dobra. Przeładuj mi to. Ups! Nareszcie się zdecydował, żeby zginąć. Wow, widzieliście, ile on miał tego chypy? Tego chypy było za dużo.
Jest na górze!
Dobra. Tak się chcesz bawić? Paszteciarzu? To się będziesz tak bawić.
W Crysisie jedynce było fajne, bo mogliśmy sobie wybrać, jaki styl będzie miał nasz kombinezon. Albo będzie ten, wiecie, super silny, ale wolny i z pancerzem. Albo właśnie na skradanie się, cichutki, niewidzialny te sprawy, ale słaby. Szybki na unikanie pocisków, ale no też słaby. I jeszcze jeden chyba był, tylko nie pamiętam jaki. I mogliśmy wybrać sobie jedną spośród tych kilku opcji pancerzowych. A tutaj, tutaj musisz, no tak lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i się bawisz.
Pełny pancerz.
Mnie się to nie podoba, szczerze. Crysis jeden jest naprawdę spoko, wierzcie mi. To jest naprawdę genialna gierka. A tutaj to tak...
Okej, jestem w środku. Lepiej szybko tu przyjdź. Przysyłają posiłki z pryzmatu. Nie mamy wiele czasu. Alcatraz. Budynek jest zamknięty na głucho. Żeby dostać się do środka, będziesz potrzebował materiałów wybuchowych. Szukaj składu amunicji.
Wysadź drzwi bezpieczeństwa.
Um. I teraz, teraz jest najlepsze, bo myślisz sobie, jak mam wysadzić drzwi bezpieczeństwa. Możecie spokojnie byle jakim granatem.
Dotrzyj do laboratorium kołyski w schronie.
Hm. Ale naprawdę, myśli się jakiś, kurde, może powinienem wziąć jakiś, kurde, zajebisty ektopekto. Nie! Ja ci dam! Ektopekto, jakiś, kurde, zajebisty granat ultrafioletowo-malinowy, a tu po prostu wystarczy sobie pierdyknąć z tego.
Uzyskaj dostęp do terminala bezpieczeństwa.
Utknąłem. Autentycznie <laughs> utknąłem. Dobra. Ammo. Ammo, mammo. Ping!
Znajdź Goulda.
No i teraz jedziemy właśnie do tej nanokołyski, czy czego tam się to nazywa. <laughs> Oczywiście głupawa muzyczka, a co? Ale kurde, tamtego easter egga nie pokazałem. Znaczy nie wiem, no wydawało mi się, że to właśnie w mieszkaniu Goulda, ale to możliwe, że też później odrobinę było. Kurde, na pewno... Tu! Tu jest ten easter egg! Tu jest ten easter egg! Tu jest ten easter egg! Tak! Mm! Patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. Dupa, odbyt, patrzcie. Eee, tu musimy zrobić tak. To jest to, to jest to miejsce, kurde, no czułem, że no nie u Goulda. Jest tu guzik, możemy kliknąć, nic się nie dzieje, no nie? Dlatego idziemy podem. W przódy, towarzysze, w przódy. I patrzcie, że tu się coś zaświeciło i możemy kliknąć to, tylko nam nie pokazuje. Idziemy, idziemy i patrzcie na to. Klik i tu się już świeci czerwone światełko. I teraz patrzcie.
Easter egg przedstawiał Futerkon dwa tysiące czternaście. Nie uwierzycie, ale naprawdę ja byłem zdziwiony, kiedy twórcy pokazali, jak bardzo są fury. Bo to była najbardziej futrzasta rzecz na świecie. To, co przed chwilą tu widzieliśmy. <laughs> Nie, zajebisty easter egg, naprawdę. Jest cudny. Dobra, nie, jednak się nie pomyliłem.
No dobra. Słuchaj, nikogo, nikogo nie zabijaj, jasne? Będzie mi potrzebne wsparcie techniczne przy nowej kołysce. Gotowy? No dalej. Już!
O! No ja nie mogę strzelać. <laughs> Chciałem taką furią nawalać.
Nie strzelaj, człowieku! Jestem nikim.
Włącz zasilanie całego systemu. Ja przeskanuję kombinezon. No, dawaj!
Jasne, już się za to biorę. Tylko nie strzelaj.
Dobra, ja się napiję, bo cutscenek będzie dużo. Tak ze cztery minuty chyba. Nawet więcej.
Rozpoczęto nanoprotokoły. Podstawowe skanowanie.
O, nie wierzę. Przestrzelone płuca oraz serce. Najbardziej poszkodowana jest prawa komora. Płuca przebite w paru miejscach, złamane żebra, yy, trzecie, czwarte, piąte, cepowata klatka piersiowa i poważne stłuczenie płuc. Rany postrzałowe w mostku, kręgach piersiowych oraz kręgach lędźwiowych. Powinien nie żyć, Kunt. Bez kombinezonu.
On wie, jak on ma na imię.
Spójrz na to. Zdaje się, że wgryza się w rany. Chyba zaczyna łączyć się z tkanką.
No dobra, starczy już. Masz skoncentrować się na wewnętrznych warstwach kombinezonu. Na samym podłożu zauważyłem jakąś aktywność.
Skąd on wie, jak ma na imię? To jest takie naciągane.
Zupełnie jakby wprowadzono nowe dane.
To nie jest jego towarzysz, bo do niego mierzył.
Robi się. Otwieram przestrzeń bufora. Głęboki skan.
Alcatraz? Tak ci mówią. Alcatraz. Przeznaczenie to wredny skurczysko.
Przeciążam wszystkie systemy!
Wyjął!
Teraz wszystko na twojej głowie.
Próbuję!
To jakiś przekaz! Wysyła, kurwa, komunikat!
Kurwa! Kurwa, kurwa!
O kurwa!
O kur... <laughs> Ten dubbing! Ten dubbing!
Otwórz te drzwi!
A ten co tam tak pojękuje?
Nieźle. Moi ludzie ganiają za tobą po całym Śródmieściu, blaszaku. A ty po prostu siedzisz sobie tutaj wygodnie.
Tak, skrępowany na tyle, że nie musi być martwy. Prawda?
Ta, jasne.
Dowódco Lockhart, spocznij, to rozkaz.
Ech, tresowany. <laughs> Do nogi.
Podnieść go!
Tara Strickland.
Nathan Gould. Jakże mi miło. Miej go na oku. Tylko nie przesadzaj, gdy zacznie sprawiać kłopoty. Trzeba go będzie przesłuchać. Lepiej wyłącz zasilanie, zanim go stamtąd wyciągniesz.
Z przyjemnością. Do twojej wiadomości, prorok. Ma być spokojnie i grzecznie.
E,
Przez całą drogę będziesz mieć przy skroni spluwę. Jeden fałszywy ruch i rozwalę ci łeb.
you're too close.
Ruchy!
You are too close. W ogóle on ma szaliczek.
Nie wkurwiaj mnie, prorok. Wstawaj i idź.
Teraz się skapłem, że ten koleś ma szaliczek. Dowódca, kurde, armii wszystkich wojowników. Całej... <laughs> Ma szaliczek.
Co się dzieje, Gould? Myślałam, że byłbyś szczęśliwy, kiedy wielka zła konspiracja w końcu przyszła, żeby ci ujebać dupę.
Mówiłem, nie wkurwiaj mnie! Ruchy!
Jezu, Tara. Gdyby zobaczył cię teraz mój ojciec.
Ale nie, naprawdę, w tym momencie wystarczy powiedzieć: słuchaj, nanokombinezon sprawia, że yy,
Pracujesz dla tych gnid.
No cóż, mój ojciec nie żyje.
tworzy się jakaś szczepionka przeciwko całej tej infekcji.
A teraz, kurwa, zamknij się!
Ale nie, trzeba się bawić.
Myślisz, że jesteś taka sprytna, Tara? Zdajesz sobie sprawę, że to nie jest prorok, prawda? To tylko jakiś tłuk.
Co to do cholery?
Trzęsienie ziemi! Hargrave uważa, że...
Wali się!
Już! Pierdalać stąd!
Bluzgi, bluzgi, niepotrzebne bluzgi, dubbing polski najgorszy na świecie.
Słyszałeś ją, gnoju? Ruchy!
Dobry dubbing only Wiedźmin. Wiedźmin only. No w sumie polska gra, to tam nie ma dubbing, tam jest oryginalny polski tekst.
Mam cię, brat.
Zabierz go do pryzmatu! Prowadź go tam! Hargrave się nim zajmie!
Dubbingi to są po angielsku, po francusku, po niemiecku, po rosyjsku, po słowacku, czesku i chyba jeszcze po chorwacku jeszcze gadają z dubbingami w Wiedźminach, tych dwóch naszych. A polski to jest oryginalny voice acting. Tak więc to nie można powiedzieć, że to jest dubbing polski, tylko to jest oryginalny voice acting.
Co to do cholery jest?
E, gdyby Bad Dragon osiągnęło miliardowe zyski, <laughs> to by się stało?
Spadamy! Powtarzam, spada!
Nie! I dostałem bułę. I leżę i umieram. Śmierć pożoga, rozpacz nad wieki. No, to tak bardzo jest yy, naga w ulepszonej wersji. Te kręcące się wirniki i światełka neonowe. Naga. Albo Scott, albo nawet yy, The Grand Pub. Chociaż nie. The Grand Pub będzie, The Grand Pub będzie później.
Uszkodzenie zewnętrznej powłoki
O, widzicie, co się wylewa? Inflation Tube się przerwał. <laughs> Tak, oczywiście to jest ta zaraza.
Odzyskiwanie systemów. Czynniki żrące odizolowane. Wane. Wane.
Owane, owane, owane.
Podstawowa funkcjonalność ograniczona. Przestawianie systemów zasilania.
Wow, dwadzieścia pięć minut będzie. Nie, dwadzieścia trzy. O nie! Motherfuckers. It's, it's, it's.
Jeden z obcych! Rozwalić go! Ogień osłonowy! Cholera! A! Zabić to chcą! Ognia! Rozwal ich! Granatem!
<laughs> Granatem!
Systemy zasilania przekierowane. Można kontynuować. Oblicza.
Dobra, ja w tym momencie zakończę ten odcinek, tak więc do zobaczenia, na razie, pa.